Cześć, jestem Tomek i właśnie otworzyliśmy nowy klub Xtreme Fitness Brzeziny. Chodźcie do środka. Zaraz na wejściu przywita Was nasza recepcja. Tutaj jest serce naszego klubu. Wszystkiego tutaj się dowiecie. Odnośnie karnetów, oferty, a także oprowadzą Was po siłowni. Chodźcie dalej. A tak naprawdę odwracamy się. Mamy tutaj schody, sześć bieżni, rowery, orbitreki, także dwa telewizory, na których się wyświetlają różnego rodzaju porady. Jesteśmy na naszej drugiej strefie autorskiej Tenex. Można tutaj śmiało zrobić trening obwodowy. Wyświetlają nam się wszystkie ćwiczenia. Możemy zrobić taki trening z trenerem, bez trenera. Możemy też wszystko wykonywać samodzielnie. Także śmiało działajcie i trenujcie razem z nami. Strefa maszyn izotonicznych. Można zrobić tutaj barki, nogi, dwójki, czwórki, plecy, przywodziciele i biceps. Nowy sprzęt od Matrixa, również bardzo super maszyna do podciągania, może na Was też wspomóc. Następna nasza strefa to strefa wolnych ciężarów. Mamy tutaj dwa half racki, bardzo dużo miejsca, lustro, bardzo dużo obciążeń. Dwie ławeczki płaskie, jedna skośna. Mamy dodatkowo system blokowania ciężarów. Znajdują się tutaj hantle od pół kilo do pięćdziesięciu kilo, dodatkowo pięć ławeczek, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Znajdujemy się teraz w strefie maszyn półwolnych, sześciostanowiskowa brama z wieloma akcesoriami, z dużym lustrem. Dodatkowo możesz zrobić również trening na małej bramie. Jesteśmy nadal w strefie maszyn półwolnych, gdzie zrobimy klatkę, barki, łydki, suwnica na nogi oraz ławka rzymska. Następnie mamy maszynę Smitha, na której zrobicie każdą partię swojego ciała, a także bardzo dużo obciążeń, więc nic tylko ćwiczyć. Teraz przejdźmy na salę fitness, gdzie, przed którą znajduje się pełen grafik zajęć. Jest ich naprawdę sporo. Fitball, mobility, shape, power cross, yoga, relax, zumba. Dodatkowo pełen opis wszystkich zajęć i w tym momencie sala fitness, na której trwają zajęcia. Tam też również pełen sprzęt typu piłki, maty, stepy, sztangi, różnego rodzaju obciążenia. Na zajęcia możecie zapisać się w aplikacji bądź w naszej recepcji.
Znajdujemy się w nowo wybudowanym parku w Brzezinach na ulicy Okrzei czternaście. Więcej informacji na temat zakupu karnetu dowiecie się w aplikacji bądź na stronie internetowej oraz w naszej recepcji. Zapraszamy, tu dzieje się fitness.